Cześć, witam Was Aqua_Piter. Dziś odcinek o pielęgniczkach Ramireza. Zasięg występowania tych rybek to dorzecze rzeki Orinoco na terenie Wenezueli i Kolumbii. Zajmowane siedlisko, wody stojące lub leniwie płynące, dno piaszczyste lub muliste. Pokarm to z kolei drobne bezkręgowce wodne oraz lądowe, zooplankton, detrytus. Te piękne pielęgniczki, tu przed Wami akurat pielęgniczki Ramireza Electric Blue. Najlepiej je trzymać w parze w akwarium o wymiarach 60 na 30 na 30 cm z piaszczystym podłożem, gęsto obsadzonym roślinami, wyposażonym w dekoracji z kamienia i drewna, z rozległą przestrzenią do pływania. Samica składa jaja na kamieniach lub w jamkach wykopanych w podłożu. Rybom można podawać pokarm żywy, mrożony i suchy. Pielęgniczki Ramireza występują w kilku odmianach hodowlanych o znacznie zmodyfikowanym w stosunku do formy wyjściowym ubarwieniu, a także w formach weloniastych. Mimo że w naturalnych środowisku tych ryb nie ma zbyt wiele roślinności, w warunkach akwariowych doskonale nadają się do zbiorników roślinnych, jak również i towarzyskich z innymi niewielkimi rybami o podobnej wielkości. Pokarmem pielęgniczki Ramireza powinny być przede wszystkim drobne bezkręgowce wodne, larwy owadów, plankton z niewielkim dodatkiem gotowych pokarmów suchych. Wymagania tych rybek. Temperatura między 22 a 30 stopni Celsjusza, pH od 4 do 7. Należy zwrócić uwagę na to, że są to ryby bardzo wrażliwe na pogorszenie jakości wody. No szczególnie tutaj wrażliwą rybą jest odmiana Electric Blue, właśnie widziana w tym zbiorniku 105-litrowym. Samiec ma dłuższe pierwsze promienie płetwy grzbietowej i jest większy, długość 6 cm, niż samica, długość 5 cm. Tarło odbywa się w kryjówce, samica opiekuje się wylęgiem, podczas gdy samiec strzeże terenu. Ta piękna rybka w optymalnych warunkach żyje w akwarium około 4 lat. Popatrzmy jeszcze, jak pięknie prezentuje się w akwarium towarzyskim.
Za 2 tygodnie Afrykarium we Wrocławiu. Zapraszam. Aqua_Piter.